Siemanko gołąbeczki, godzina trzecia pięćdziesiąt właśnie. Wyruszam w stronę Halinowa. Temperatura, zobaczcie, dwadzieścia jeden stopni, czyli noc była bardzo ciepła. <laughs> Ciągle chyba jest nawet. Już się rozwidnia. Jadę tylko po gołąbki. Wczoraj złapałem, znaczy tata złapał żółtą tiplerkę Adamowi, o tą. Potem złapałem Budapeszta z taką właśnie obrączką <laughs> Legia. Ale już znalazł się właściciel. O ten Budapeszt. No i na końcu yy, złapałem, <laughs> bo właśnie mówię na tym filmiku, yy, że weszła, żeby nie razić. Złapałem gołębia z Rumunii. To będzie samiczka, strasznie dojechana. O ta. No i dobra, a dzisiaj jedziemy na spotkanie z Sebastianem i prawdopodobnie Hubertem. Nic się do nich wczoraj nie odzywałem, także zobaczymy. No to ruszamy. Zobaczcie na moje psy obronne. Pa. <laughs> Siurki. Już kot gdzieś się tu kręci, już tam jest. Chodź, myszy będziemy łapać, chodź. Jaka cisza, zobaczcie, jak się pierzą. Wszędzie puch. Nic nie grucha. Pewny gołębnik młodych. Już tutaj nic nie dorzucam, same się poprzenoszą tam i tu, bo troszkę przepełnienie mi się tu zrobiło. Zobaczcie, jakie słodkie. Co mu robisz tu? Czemu ty będziesz tu robił? Co ty mu tu robisz? Miałem z kimś jechać, ale niestety nie, nie dało rady. Godzina czwarta dwadzieścia dwie, dopiero ruszyłem w sumie. Także będę spóźniony troszeczkę. Miałem być na piątą. No ale trudno. Ciśniemy na Halinów. Eee, zapakowałem też e, panią z Rumunii. Już ją nazwałem Ramona. <laughs> Eee, bardzo dużo ludzi nazywa gołębie. No to ja ją nazwałem Ramona z Romanii. E, pokażę chłopakom po prostu ją e, i, i tyle. A może trafi się jakiś przedstawiciel z Rumunii, to i do Rumunii pojedzie. Zobaczymy.
Proszę bardzo. Plac Gołębiarski. Piąta dwie. Dwie minutki tylko spóźnienia. Także nadrobiłem. No i jestem już na miejscu. Powiem wam, że dzisiaj pewnie będzie mały targ, bo to jest środek wakacji. <laughs> I wiecie, jak to urlopy, to wszystko. I, i ludzie nie kupują, i nie sprzedają praktycznie. I, i taki sezon jest troszkę martwy, jak zawsze o tej porze roku. Ale mogę się mylić oczywiście. Dobra, idę sobie... A, muszę od razu poszukać wędki dla Grzegorza. A to pocztowy wiedeński. <laughs>
Tak powiedzieć, ale...
Ja już mówię tak, zapytam, a już mówię, rybki to już chyba nie będzie problemu, ale to zawsze jest problem.
Nie, bo to jest, wie pan jednak, jednak to jest...
Można kupić rybki, nie tylko gołębie.
No. Można, tak.
No pan to zawsze, czy tam na żeraniu jeszcze kiedyś się... Całe życie pan.
A się wiezie i tam do tego Chicago mam zawieźć do osiem.
Mhm. Zobacz, Dareczku. Kupiłem na tego grzyba. Nie, bo tam na karmę kazał mi na grzyba kupić cytrynę. Nic na tego, nie, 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 ja właśnie wypuściłem takiego. Co o niej powiesz?
Ładny gołąbek.
Ładny? Mhm. Dla mnie to jest taki, kurde, jak to powiedzieć, warszawsko-praski. Chleba mu tylko dać. Malutki.
Nie, Tomek, fajny, bo te...
Dlaczego?
Nie, te, te grube to się nadają. Wiesz?
No, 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 no zobacz. Ani głowy nie ma taki, co? Taki, taki prażański.
Ładny gołąbek. Nie.
A może gdzieś tam tylko aby nie mnie.
Nie, broń Boże, ja tam ludzi to nie lubię nagrywać nawet.
Ludzie to są brzydkie.
Brzydcy są ludzie, zobacz jaki piękny gołąb, a człowiek to... Yy, ten pierwszy? Jaka cena?
Dwie stówy.
Dwie stówki.
Nie, tamten z tyłu.
Sebastian, ten pierwszy tutaj dwie stówki.
Wszystkie po dwieście.
No to wszystkie po dwieście.
Po dwieście złotych, tak?
Chodzimy.
To to może ciężko.
Chodzimy po targu, pozdrów mojego tatę. Bo on ogląda twoje filmy, to mówi, kurwa, ten to ma gołębie.
Pozdrawiam. Pozdrawiamy wszyscy. Tatę.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy tatę Tomka. Tak powtórzę.
Tak, pozdrawiamy tatę.
Pozdrawiamy tatę Tom.
No tak, no bo wiesz, wiadomo kogo.
Zobaczcie, pięć minut. Wyciągnąłem klatkę. Dwa żółte od razu sprzedałem na drogę. Także mi się zwróciła. <laughs> Dwa oddałem, a tego jadę. Idę Jackowi zanieść, bo to jego legionista. Zobacz, tam jest wędka. Ta będzie miała z dziewięć metrów, zaraz będziemy szukać. Biorę. osiem metrów pięćdziesiąt złotych, tak? Dobrze. Jastrzębia jeszcze kupiłem.
Bacik. osiem metrów. Będziesz teraz ganiał. Dzień ma być dzisiaj.
Łapie coś?
Co? Coś słabo tak. Nad linami. To jeden gania? Jeden? Nie. Żona w niedzielę nie ma pożytku z niego. <laughs> Z samego rana. Znowu z, <laughs> z gołębiami siedzisz. Ale ładnie, ładnie.
Ja przy samochodzie stoję, czekam na ciebie, a ty...
Motylki i winerki.
A tu samochód mój stoi?
To są pawiki?
Tak.
Jaka cena za nie?
czterdzieści złotych.
Za parę?
Za parkę, tak.
O. Popielaty i siwek taki.
Kawowy.
Dobrze. Kołowrotki. Niki. Żałobniki nagram, bo wczoraj żałobników nie miał na targu.
Cztery sztuki?
Nie miał, nie miał. Cztery, proszę pana.
Po ile te żałobniki?
A ja do pana idę.
Panie, po ile te żałobniki?
No różnie, proszę pana. Który, który się panu podoba?
A, różnie.
Te czterdzieści, tamte siedemdziesiąt.
A to, to tak powiedz mi pan...
Za jedną nogę.
Powiedz mi pan tak... Yy,
Słucham.
przedział. Od ilu do ilu? O, tak będzie.
Od, pięć, od pięćdziesięciu do, do osiemdziesięciu. W tych granicach.
No nawet, dobrze, dobrze. Teraz już jest...
Nie pomyl się, zastanów się.
Dobra. To te są te droższe.
Prezentował wujkowi jedno. To co masz na głowie.
Łomżyńskie.
Właśnie o to mi chodzi. Też pana oglądam.
Inne niż te inne.
No inne właśnie, czekaj.
Oglądam pana też na YouTubie właśnie i...
One inne są.
To te lecą do pana z Chicago, tak?
Z Chicago.
Do Johna. Ej, Jaśko. <laughs> Nie no, no, ale ma to... O, oko to fajne.
A ty, a te, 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 co masz te newki?
Białe oczko.
Hamburskie.
Hamburskie. Coś od kolegi jakiegoś kupiłeś, tak?
Jak to mnie tutaj...
Czy tam dostałeś, bo jak nagrywałeś film?
No i dobra, sobie tu kupił.
Chowałeś?
Ciemna klatka.
Biało, na białych ogonach, wiesz, jeszcze nasze, wszystko.
O, to wszystko od Sebastiana tutaj, czekaj, żeby mnie tu nie wyleciały.
Ja mam po jednej parze trzy, a kolega po dwudziestu ma trzy. Bo to się tak ciężko robi.
No widzisz? Boczate.
To mówi, że mu statystykę podbiłem na całą Polskę.
Białe ogonki. A to ten łapczaty.
Łapciatych jest trzy.
<laughs> I jeszcze dwa jajka, może się wylęgną.
Trzy łapciate. To wszystko młodziaczki.
Mhm.
Jeszcze dwa jajka, nie?
Wyleciaczki, wszystko nasze.
Fajne. Zobacz, kurwa, te ogony tak.
No, no to, no to taka różnica, nie?
Tak, ale dopiero wystałem. O, masz, dobra. No dobra. Proszę bardzo, jak jedzą. Spracowani.
A, kończy się targ.
dwadzieścia dwa lata na wózku. Skoczył do wody i...
Zjedliśmy kiełbaskę.
To zjadł, to zjadł.
Kto się spóźnia, ten nie je. A tutaj co, co, coś się dzieje.
Idziemy ganiać żołniki.
Jedziemy teraz ganiać żałobniki do Huberta, z chłopakami się już pożegnałem. Pokażę ci te, te wiedeńskie, jakie przywieźli tutaj. Ty, a może ich kurde weźmiemy, bo tu w tym samochodzie są.
Co?
Te wiedeńskie, wybijemy szybę, bo powiemy, że kurwa zwierzęta były zamknięte w upale. Wiesz o co chodzi?
A, no tak, tak.
<laughs> Je zabierzemy. <laughs> Zobaczcie, tu też jest gołębniczek. Proszę bardzo, tu jest wielka stodoła. Proszę, ops, czekaj, tu jest. Zaraz jeszcze jakiś wypadek spowoduje.
Oj tak, kurwa.
Ej, bo nagrywam, nie gadamy.
A nie możecie gadać, to, to przecież to jest rozmowa w tle, jeżeli chodzi o żałobniki, jest bardzo wskazana.
No ma tu żałobniki, to ma.
Nie wiem, ile teraz ma. sto dwadzieścia miał samych starych. A ile teraz ma młodych? Ze dwieście pewnie ma.
Brałem Budapesztów takich możliwszych.
No to wygoni jastrząb.
No wygoni, no wygoni, no.
Ale tutaj byłem u niego chyba, teraz jestem drugi albo trzeci raz, to dwa razy jastrząb był.
No tu ma otwarte pole, to zapierdziela.
Z tej strony. Jak bociany miał jeszcze tamto, trzyma bociana w garści.
A te boczki to tak.
No ja widzę, że one tak samo jak u mnie, one nie mogą się po prostu wybić w górę.
Ale jak się już wybiją, to już chodzą.
Ale jak się już wybiją, to już pójdą.
Tak. Teraz Hubert sam.
Szarość widzę, ej, szarość. To pocztowe, panie? Nie. Od razu w kierunek uderzają na ten.
To słońce jak pójdą, to...
Na Piotra. Nie, odbiły.
No i tak już masz mniej niż wcześniej, jak widziałem.
Zobacz, jak wyszłans poszedł tam.
Prawdy?
Łapciaty, koroniaty.
To idzie. To to zostało na dachu, to albo młode, albo do...
Dobrze wcierają.
No, będzie moc. Będzie moc.
A się potwierdzą na jesień. Tylko no musi ich podganiać, no musi tak.
No, codziennie gania.
Ale to i tak jest dobrze. Zobacz, jeszcze się kurwa tak...
Tak, wcześniej to przecież całe niebo było, tak.
No tu jeszcze zobacz, ile chodzi.
O, tam jeszcze jest.
No to tamte gdzieś poleciały.
Będą się schodzić. Jak, jak otworzył pierwszy raz, to całe niebo było. Tu pięć, tu dziewięć, tu ten, no. Kurde. A.
Taką Łukasz musisz sobie zrobić. Na pół.
dziesiąta dwadzieścia dwa odjeżdżamy z Żałobnikowa.
Z Bocianowa.
Tak, kiedyś może. <laughs> Na razie. jedenasta trzydzieści, to pewnie szybciej do...
Szybciej Sebastian dojechał na Łódź, do Łodzi. Zobaczcie, jaki zdrowy siedzi. Bez obrączkowania. Poszedł. Jak przecinak. I powiem wam, że on bardzo podobny do tej Rumunki z budowy. Taki właśnie miejski. No zobaczcie, taki młodziaczek, piszczaczek, bez obrączek, bez niczego. Postura tej Rumunki. Bez kitu. No zobaczcie, ogonek, jedno pióreczko. Nic nie trzeba jej trzymać. No ale no mówię, taki malutki. Teraz takie gołębie normalnie na długi dystans, czy on teraz może się nie znam, w ogóle na pewno się nie znam. A nie ma obrączki, nic, zaraz go stąd wypieprzę. <laughs> Oczywiście. Wygląda jak jakaś krzyżówka czegoś tam. Białego z... znaczy... No jak kok. A Rumunkę na razie zostawiam. Może zostawię sobie ją z białym sparze. Samcem. Dużo rzeczy się o niej dowiedziałem. I tyle. No właściciela raczej się nie znajdzie w Polsce. <laughs> No i zobaczymy. No, puściłem go. Na razie gołębi nie wypuszczam. Też piszczak nie odleci. Cytrynę dzisiaj kupiłem. Cytrynę im na karmę dałem. Wolę w tym plastiku im dać tyle, żeby zeżarły, po prostu zabrać pojemnik i umyć go. Bo te stare, yy, jak one się nazywają, żerniki to już przepierdziane. Tutaj tak samo. Oj. Dobra, chłopy, będę kończył, wrzucę film z tego Sulejówka, z naszego spotkania. Bardzo było miło. Bardzo, bardzo. No i co? No i jak najwięcej takich spotkań. No, dzwoni do mnie Grzesiek po wędkę. No, osiem metrów, osiem metrów dłuższa od mojego bata. O metr. pięćdziesiąt złotych.
No aby tylko wiadomo, jak człowiek się zdenerwuje, jak machnie tym, to pęknie w pół. No dobra, będę kończył. Grzesiu już jedzie. Po bat kupiłem jeszcze jastrzębia. Takiego agresora. Teraz będzie mógł ganiać. Pozdrawiam. Trzymajcie się. I dzięki za spotkanie dzisiaj, chłopaki. Jastrząb albo sokół. Oj, się zaczepił. Za krótki sznureczek chyba dałem. Idę wariata wykorzystać. Zaraz zobaczymy. Czy płoszy troszkę. Kurwa, zajebał w niego. Troszkę się bał jastrzębia. Tu go postawiłem. Dobra. Kończę. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się. Cześć. I dzięki za spotkanie. Pozdrawiam.